Przynosisz? Tak, grzeczny piesek. Tak, grzeczny. No daj, Maja. Daj piłeczkę. Daj, przynieś. Przynieś piłeczkę. Przynieś. No daj piłeczkę. Tak, szukaj. Szukaj. Tak, daj. Daj piłeczkę, przynieś. No przynieś piłeczkę. Przynieś. Przynieś. Przynieś piłeczkę. Idź przynieś. Przynieś piłeczkę. Przynieś. Szukaj. Gdzie piłeczka? Tu piłeczka. Szukaj. Tu, szukaj. Przynieś piłeczkę. No gdzie masz piłeczkę? Przynieś piłeczkę. Przynieś. Idź tam, szukaj, tam. Szukaj, tu piłeczka, tu.